Przed nami zadanie szóste. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności jest przedział. Moi drodzy, oczywiście zaczynam sobie od lewej strony. Tam mamy jakąś liczbę przemnożoną przez jakiś nawias, więc najpierw sobie to wymnożę, czyli będziemy mieć minus 2x minus 6 mniejsze bądź równe od 2 minus x przez 3. Więc teraz sobie pomnożę wszystko razy 3, żeby się pozbyć tego mianownika. Więc całą lewą stronę, czyli minus 6x minus 18, mniejsze bądź równe, no i po prawej ta trójka mi już znika, więc zostaje mi 2 minus x. I teraz przerzucam sobie x na lewo, a liczby na prawo. Więc jak przerzucę tego x na lewo, to będzie minus 5x, ponieważ dodajemy x, a 18 przerzucam na prawo, więc po prawej będzie 2 plus 18, czyli 20. I uwaga, dzielę przez liczbę ujemną, a jak dzielę przez liczbę ujemną, to zmieniam znak nierówności. 20 podzielone przez minus 5 to minus 4. Tym sposobem mamy gotową odpowiedź. X należące do przedziału od minus 4 do plus nieskończoności. I przy minus 4 koniecznie nawias domknięty. No i mamy odpowiedź C. I lecimy do zadania siódmego.